Nazywam się Marysia, mam 8 lat. Urodziłam się wcześniej niż inne dzieci i podobno byłam bardzo leciutka. To dlatego, że mam fas. Byłam taka malutka, że prawie cała wchodziłam do kartonu, do którego mieściło się 6 butelek soku. Jak miałam rok, przyszła mama i mnie wybrała, bo ja jestem z serduszka, a nie z brzuszka. Jak mówi mama, miałam problemy z chodzeniem, z mówieniem. Podobno nie chciałam też jeść, dlatego dużo ćwiczyłam z rodzicami. Szefową tego wszystkiego jest pani Agata, z nią też się spotykam, ale nie dziś.
Gdyńskie Centrum Diagnozy i Terapii FASD to miejsce, które zostało powołane do życia z dniem 1 stycznia 2016 roku. Wcześniej było ono, funkcjonowało jako punkt w zespole placówek specjalistycznych. W naszym centrum wydajemy diagnozy i obejmujemy terapię dzieci oraz ich rodziny i funkcjonujemy zawsze w zespole. W skład zespołu wchodzą lekarze, jest to neurolog, psychiatra dziecięcy, psycholog, fizjoterapeuta oraz pedagog. Celem naszej pracy jest nie tylko postawienie diagnozy, ale również objęcie każdego dziecka, u którego wykryto szkody poalkoholowe, intensywną opieką. I jest to zarówno opieka medyczna, lekarska, przede wszystkim psychiatryczna, ale również jest to opieka psychologiczna i jest to rehabilitacja. Ważne jest też to, że jeśli w toku terapii ujawnią się jakieś inne objawy, dolegliwości u dziecka, to również staramy się objąć stosowną opieką lub przekazać pacjenta do dalszej obserwacji w tym zakresie. Gdyńskie Centrum Diagnozy i Terapii FASD jest jedynym miejscem w Polsce, gdzie dzieci oraz ich opiekunowie mogą taką pomoc uzyskać bezpłatnie, ponieważ jest ono w całości finansowane ze środków samorządu.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Marysiu. Usiądź sobie, poczekaj, zaraz pani Ania cię poprosi.
Mają tutaj taką fajną salę do ćwiczeń. Też tam chodziłam. Ćwiczenia prowadzi pani Agnieszka. Dla innych też, bo takich dzieci jak ja jest więcej.
Nazywam się Agnieszka Izgowska, jestem fizjoterapeutą tutaj w centrum. Jestem terapeutą integracji sensorycznej. Z dziećmi prowadzę zajęcia 1 na 1. Dzieci przychodzą raz w tygodniu, głównie pracujemy w formie zabawowej. Do terapii wykorzystuję głównie sprzęt podwieszany. To daje bardzo dużą stymulację przedsionkową. Dzieci z FAS mają ogromne deficyty pamięciowe, dlatego przez bliskość innych ośrodków wspomagamy ich rozwój też poznawczy. Dzieci z FAS mają duże deficyty także dotykowe, słuchowe, w zależności od tego, jakie są problemy lub trudności, które dziecko ma, tak dobierana jest metoda i terapia.
Dziś mam spotkanie z panią Anią. Pamiętam, jak byłam u niej pierwszy raz.
Do naszego punktu trafiają dzieci przede wszystkim z powodu trudności w zachowaniu, trudności w nauce, w czytaniu, pisaniu. Dzieje się tak, ponieważ zaburzenia związane z prenatalną ekspozycją na alkohol przyjmują różne maski, takie, z którymi one tutaj do nas początkowo trafiają. Od początku działalności ośrodka skupialiśmy się na diagnozie dzieci. Natomiast w miarę upływu czasu, w miarę zdobywania doświadczeń okazało się, że jednak diagnoza jest niewystarczająca i nasi podopieczni potrzebują zdecydowanie czegoś innego. Dlatego też w tej chwili skupiamy się głównie na prowadzeniu działań wspierających dla naszych klientów. Czy to w postaci terapii dla dzieci, czy zajęć psychoedukacyjnych różnego rodzaju, zarówno dla rodziców, jak i innych specjalistów, którzy sprawują opiekę nad dziećmi. Odbywają się tutaj u nas grupy wsparcia dla rodziców.
Zajęcia psychoedukacyjne dla psychologów, pedagogów szkolnych. Prowadzimy również zajęcia psychoedukacyjne dla koordynatorów pieczy zastępczej, dla kuratorów sądowych, dla pracowników socjalnych. Zależy nam szczególnie na tym, żeby wiedza na temat przyczyn trudności rozwojowych dzieci z FAS, skutków dla ich funkcjonowania w codziennym życiu, ale przede wszystkim sposobów dostosowania środowiska, w którym one żyją, była jak najszerzej popularyzowana i wpływała na to, że warunki życia tych dzieci będą zdecydowanie się poprawiały. Szczególnie ważne w mojej ocenie jako psychologa jest udzielanie wsparcia emocjonalnego opiekunom, dlatego że na co dzień po uzyskaniu diagnozy i po rozpoznaniu borykają się oni z szeregiem różnych trudności i tak naprawdę są bardzo osamotnieni w swojej opiece nad dzieckiem z FAS. Częstokroć słyszą to, że są niekompetentni, że powinni bardziej się postarać. Jeżeli są to rodzice biologiczni, to borykają się z poczuciem winy i odpowiedzialności za chorobę swojego dziecka. Jeżeli są to rodzice zastępczy czy adopcyjni, poszukują odpowiedzi, co mogą zrobić, ale też wracają wahania dotyczące podejmowanych przez nich decyzji o opiece nad dzieckiem. Historia Marysi jest najlepszym przykładem zdejmowania owej maski. Kiedy Marysia do nas przyszła pierwszy raz, jej mama przyniosła ze sobą opinię, że jest dzieckiem nadpobudliwym, nadruchliwym, że jej zachowanie sprawia wiele trudności w przedszkolu. Mama, wiedząc o tym, że jest takie prawdopodobieństwo, że mama biologiczna Marii spożywała alkohol i wiedząc o tym, że jest płodowy zespół alkoholowy, zgłosiła się do nas na konsultację. Marysia tutaj u nas otrzymała pomoc w zakresie diagnozy, ale też dzięki pracy rodziców, specjalistów i otoczenia w bardzo wczesnym okresie życia Marysi może ona teraz w pełni wykorzystywać swój potencjał, być pogodną, radosną dziewczynką.
Potraficie, tak?